Czy zdarzyło wam się spojrzeć na swój ogródek i pomyśleć, co tu poszło nie tak? Przecież słońce świeci, podlewam regularnie, a zamiast wymarzonego, rajskiego zakątka, prawdziwa dżungla, pełna roślin agresorów i gatunków, które wymagają więcej uwagi niż małe dziecko. Dziś podzielę się z wami moim osobistym czarnym spisem. To moja czarna lista 10 roślin, których już nigdy więcej nie posadzę w swoim ogródku. I szczegółowo wyjaśnię, dlaczego wy też powinniście się ich wystrzegać. Obiecuję, że po obejrzeniu tego materiału inaczej spojrzycie na planowanie swoich grządek i zaoszczędzicie mnóstwo czasu i nerwów. Każdy ogrodnik marzy o idealnych plonach i pięknych, zadbanych grządkach. Ja nie byłem wyjątkiem. Na początku mojej przygody z ogrodnictwem z entuzjazmem sadziłem wszystko, co pięknie wyglądało na zdjęciu na opakowaniu nasion. Ale droga do ogrodowego zen usłana jest nie tylko nasionami, ale też grabiami. I chyba nadepnąłem na wszystkie możliwe. Ta lista powstała z moich gorzkich doświadczeń, z bólu pleców po wielogodzinnej pracy i z walki o każdy centymetr ziemi. Nawet z tymi roślinami, które wydawały się najbardziej niewinne. No to zacznijmy naszą wycieczkę po Alei Ogrodowych Rozczarowań. A numer 1, roślina, którą ma chyba każdy, to mięta. Tak, tak, dobrze słyszeliście. Ta sama aromatyczna, pachnąca mięta, którą tak uwielbiamy dodawać do herbaty, lemoniad czy, no cóż, do mojito. Wydawałoby się, co mogłoby pójść nie tak? To przecież roślina idealna, pożyteczna, niewymagająca, pięknie pachnie. I właśnie w tej niewymagającej naturze tkwi diabeł. Mięta to nie tylko roślina, to prawdziwy podziemny najeźdźca. Jej system korzeniowy to prawdziwa sieć agresywnych zwiadowców, którzy rozpełzają się pod ziemią na metry wokół. Absolutnie nie obchodzi ich, czy po drodze rośnie pietruszka, czy delikatna sałata. Po prostu zagłuszają wszystko, co napotkają na swojej drodze. Moja historia była typowa. Dostałem w prezencie jeden mały, ładny krzaczek. Z radością posadziłem go w kącie grządki z ziołami. Myślałem, świetnie, wszystko będzie pod ręką. Minęły 2 miesiące. Zauważyłem, że mięta jakoś podejrzanie energicznie wybija już metr od pierwotnego miejsca. A pod koniec lata miałem nie grządkę z ziołami, a plantację mięty. Próby wyplenienia jej to syzyfowa praca. Wyrywasz jedną roślinę, a z milimetra korzenia, który został w ziemi, wyrastają 3 kolejne. Więcej takiego błędu nie popełnię. Jeśli chcecie mieć miętę, posadźcie ją w głębokiej doniczce albo w wiadrze bez dna wkopanym w ziemię. Tylko w ten sposób zdołacie kontrolować tego uroczego agresora. A kolejny na naszej liście to prawdziwy tytan ogrodu. Jeśli mięta, o której dopiero co mówiliśmy, to piechota rozpełzająca się po powierzchni, to chrzan, to elitarne oddziały inżynieryjne. On działa w głąb. O, ten ostry i wyrazisty korzeń, niezastąpiona rzecz do domowych przetworów, wspaniała przyprawa do mięs, ale za tą użytecznością kryje się niezniszczalna wola życia. Jego korzeń to nie tylko korzeń palowy, to potężny, rozgałęziony potwór, który wrasta w ziemię na taką głębokość, że prędzej dokopiesz się do jądra ziemi niż do jego końca.
Główny problem z chrzanem jest taki, nie da się go wykopać, a wcale, ani trochę. Możesz spędzić pół dnia, przekopać metr kwadratowy ziemi, wyciągnąć ogromny korzeń wyglądający jak pień drewna. Ale jeśli w glebie zostanie choćby malutki, wielkości małego palca u dłoni, fragment, to wszystko po prostu klapa. W następnym roku w tym miejscu pojawi się już nie jeden, a trzy krzaczki. On jest jak mityczna hydra. Odetniesz jedną głowę, wyrosną nowe. Posadzenie chrzanu to jak zrobienie tatuażu. Musisz być w 100% pewien, że chcesz go widzieć w tym samym miejscu do końca swoich dni, bo pozbycie się go później będzie praktycznie niemożliwe. Dla mnie ta roślina jest teraz pod najściślejszym zakazem. A teraz, moi drodzy, dotarliśmy do niekwestionowanego czempiona, do króla przetrwania i imperatora agresji. Poznajcie, topinambur, znany też jako słonecznik bulwiasty. Brzmi uroczo i apetycznie, prawda? Gruszka ziemna. Wyczarowuje obraz zdrowych, chrupiących bulw pełnych witamin. I rzeczywiście tak jest, topinambur jest bardzo zdrowy, szczególnie dla osób z cukrzycą. I właśnie na ten haczyk dałem się złapać. Posadziłem zaledwie kilka bulw w odległym kącie ogrodu, myśląc o przyszłym zdrowiu. Jakiż byłem naiwny, topinambur to nie tylko roślina, to klęska żywiołowa. Rośnie wszędzie, zawsze i w każdych warunkach. Nie straszna mu ani susza, ani mróz, ani chwasty, on sam zagłuszy kogo zechce. Krzewy wyrastają na wysokość niemal 2 metrów, tworząc gęsty cień, ale najgorsze zaczyna się jesienią podczas zbiorów. Wykopanie wszystkich bulw co do jednej to zadanie z gatunku niewykonalnych. To fizycznie niemożliwe, a każda, absolutnie każda, nawet najmniejsza bulwka wielkości ziarenka grochu, która zostanie w ziemi, w kolejnym roku da życie nowej, potężnej i równie płodnej roślinie. Walka z topinamburem zamienia się w niekończącą się wojnę. Przekopujesz ziemię, wybierasz bulwy, ale on wraca, wciąż i wciąż. Jeśli nie planujecie oddać mu pod uprawę całej swojej działki, trzymajcie się od tej rośliny z daleka. Numer 5 na mojej liście to arbuz, a dokładniej południowe marzenie przeniesione w północne, chłodniejsze klimaty. Ale z jednym bardzo ważnym ale. Arbuz, którego próbujesz wyhodować w warunkach krótkiego, chłodnego lata, bez szklarni. Obrazek na torebce z nasionami wyglądał tak kusząco. Ogromny, pasiasty, cukrowo-słodki arbuz wyhodowany własnoręcznie. Wyobraziłem sobie, jak go kroję, a sok cieknie po rękach. To marzenie sprawiło, że zapomniałem o zdrowym rozsądku. Moja arbuzowa przygoda to opowieść o wielkich nadziejach i niekończących się tańcach z motyką. Kiełkowałem nasiona w domu, wysadzałem rozsadę pod folię. Każdej nocy okrywałem delikatne pędy agrowłókniną, a każdego ranka odkrywałem. Nawoziłem je, podlewałem ciepłą wodą, uszczykiwałem boczne pędy, żeby cała siła szła w owoce. Robiłem wszystko książkowo, zgodnie ze sztuką. I owoce rzeczywiście się zawiązały. Kilka małych, zielonych kulek. Czuwałem nad nimi jak nad dziećmi. Ale nasze krótkie i niezbyt gorące lato po prostu nie dało im szansy. Pod koniec sezonu zebrałem swój urobek.
Były to trzy maleńkie, twarde, absolutnie niesłodkie owoce, każdy wielkości dużego jabłka. Cały mój wysiłek, cały poświęcony czas i miejsce na grządce, no dlatego zrozumiałem, że pewne rzeczy lepiej zostawić profesjonalistom z południowych regionów, a arbuzy teraz z przyjemnością kupuję na targu. Szósty na naszej czarnej liście to warzywo dla ogrodników bardzo, bardzo cierpliwych i niewymagających pośpiechu. A ja, jak się okazało, do nich nie należę. Mowa o brukwi. Może dla kogoś zabrzmi to dziwnie. Brukiew to stare, prawie zapomniane warzywo korzeniowe. Zainteresowało mnie wskrzeszenie tradycji, spróbowanie czegoś nietypowego. Według opisu wszystko wyglądało nieźle, niewymagająca, dobrze się przechowuje. Ale nie wziąłem pod uwagę jednego ważnego czynnika – czasu. Brukiew ma bardzo długi okres wegetacji. Sadzi się ją wiosną, a potem czeka, czeka i czeka. Całe lato zajmuje miejsce na grządce, wymagając pielenia i podlewania. W tym samym czasie, na tej samej powierzchni, można zdążyć zebrać dwa plony rzodkiewki, a potem posadzić zieleninę lub wczesną marchewkę. A kiedy jesienią wreszcie wykopujesz długo wyczekiwany plon, może czekać cię kolejne odkrycie. Specyficzny smak brukwi, powiedzmy sobie szczerze, nie wszystkim w mojej rodzinie przypadł do gustu. Jest dość ostry, z lekką goryczką i nasuwa się rozsądne pytanie, czy warto było tyle miesięcy czekać i pielęgnować roślinę, której końcowy produkt jedzony jest bez szczególnego entuzjazmu? Dla mnie odpowiedź stała się oczywista. Jest mnóstwo innych, szybszych i bardziej uniwersalnych warzyw, a brukiew wędruje do mojego osobistego archiwum ogrodniczych eksperymentów. A co powiecie na słodkiego oszusta? Siódmy numer na mojej liście to roślina, która kusi urodą i ozdobnością, ale w głębi duszy jest prawdziwym dywersantem. Mowa o miechunce. Ach, te jej jaskrawe, pomarańczowe lampioniki. Wyglądają po prostu bajecznie, zwłaszcza jesienią. Idealna ozdoba ogrodu, świetny materiał na suche bukiety. Są też odmiany jadalne z jagodami w środku, wyglądającymi jak małe pomidorki. Postanowiłem posadzić jedne i drugie. Myślałem, że będzie i pięknie, i smacznie. Pierwszy rok wszystko było super. Krzaczki urosły, lampioniki cieszyły oko, jagody trafiły na dżemy. Byłem zadowolony. Problemy zaczęły się w następnym roku. Na wiosnę ze zdziwieniem odkryłem siewki miechunki. Wszędzie, dosłownie na całym ogrodzie, na grządce z marchwią, w samym środku truskawek, przy ścieżce, a nawet na rabacie z różami. Okazało się, że miechunka to mistrzyni samosiewu. Każdy lampionik, który spadł na ziemię, każda niezebrana jagoda, którą ptaki porwały i upuściły, staje się źródłem nowych roślin. A to nie są delikatne siewki, które łatwo wyrwać. To potężne, żywotne chwasty z silnym systemem korzeniowym. Mój ogród zamienił się w pole bitwy z tym pomarańczowym najeźdźcą.
Teraz lampionikami miechunki zachwycam się tylko w cudzych ogrodach i na zdjęciach. Ósmy punkt mojej listy, czego nie sadzę, to klasyk wiosennych zup, prawdziwa bomba witaminowa po długiej zimie. Chodzi o szczaw. Wydawałoby się, co może być nie tak ze szczawiem. Posadziłeś raz i zbierasz przez lata. Pożyteczne, kwaśne ziele do zup i pierogów. Roślina marzenie. Tak właśnie myślałem, kiedy wydzieliłem mu mały kącik na mojej grządce. Problem ze szczawiem polega na jego niepohamowanej energii i szybkości wzrostu. Jeśli nie będziesz go kontrolować i to non-stop, w mig zamieni się w wielki, rozłożysty krzak. Jego szerokie liście zacieniają i tłamszą wszystko, co rośnie obok. Zachowuje się nie jak roślina uprawna, ale jak złośliwy chwast, zagarniając coraz więcej miejsca. Ale to jeszcze nie wszystko. Główny problem to jego niemal maniackie pragnienie kwitnienia. Wystarczy, że na parę dni zapomnisz go ściąć, a on natychmiast wypuszcza pęd kwiatostanowy. A potem liście robią się twarde, łykowate i praktycznie niejadalne. Musisz ciągle mieć się na baczności, walczyć z nim, przycinać, powstrzymywać. I w pewnym momencie zrozumiałem, na ogarnięcie szczawiu poświęcam więcej czasu niż na pielęgnację pomidorów. Taki pęczek zieleni ze sklepu czy z targu w zupełności wystarczy, żeby zrobić sobie zupę szczawiową, a miejsce na grządce wolę oddać czemuś bardziej przewidywalnemu. Co zaskakujące, na moją listę trafił też symbol lata, słońca i wiejskiego krajobrazu. Mowa o słoneczniku, który znalazł się na miejscu dziewiątym. No bo jak to? Przecież to samo piękno i mnóstwo pożytku w jednym. Te wysokie, potężne rośliny z ogromnymi, żółtymi głowami to przecież prawdziwa ozdoba każdego ogrodu, a do tego własne domowe pestki. Czego chcieć więcej? Problem, jak to często bywa, leży nie w samej roślinie, ale w jej konsekwencjach. Jesienią, gdy głowy słoneczników dojrzewają, zaczyna się prawdziwa uczta. Dla ptaków. Sikorki, wróble, szczygły. Wszystkie zlatują się na twój teren. To oczywiście miłe, ale ptaki to strasznie niechlujne stworzenia, jeśli chodzi o jedzenie. Pestki rozlatują się na wszystkie strony. Część zbierzesz, część zjedzą ptaki, a spora reszta po prostu osypie się na ziemię. A potem przychodzi kolejna wiosna. I czeka cię coś, czego wcale się nie spodziewałeś. Dziesiątki, jeśli nie setki, chaotycznych, niekontrolowanych siewek słonecznika rozsianych po całym terenie. Wschodzą wśród marchwi, w truskawkach na środku trawnika i zachowują się już nie jak szlachetne rośliny uprawne, a jak zwykłe, bezczelne chwasty. Mają potężny korzeń, szybko rosną i odbierają innym roślinom światło, wodę i składniki odżywcze. Każdej wiosny musiałem toczyć prawdziwą wojnę z tym nieproszonym spadkiem po zeszłorocznym zbiorze. Dlatego postanowiłem, że lepiej podziwiać słoneczniki na polach. Na swojej działce wolę mieć porządek. Zamykając naszą dziesiątkę ogrodniczych rozczarowań, mamy warzywo, które wygląda jak przybysz z kosmosu. To kalarepa. Ta niezwykła kalarepa przyciągnęła mnie swoim szybkim wzrostem i oryginalnym wyglądem. Posadziłem ją i faktycznie rosła bardzo szybko. Rośliny były zgrabne, nie zajmowały dużo miejsca. Już wyobrażałem sobie, jak będę chrupać soczystą, delikatną sałatkę z własnej, najświeższej kalarepy.
Ale z tym warzywem wiąże się pewien bardzo zdradliwy niuans. Ma ono niewiarygodnie wąskie, można wręcz powiedzieć mikroskopijne okno zbioru. Ten idealny moment, kiedy zgrubienie osiągnie właściwy rozmiar, ale jeszcze nie zdąży stwardnieć, trwa dosłownie kilka dni. Ja ten moment przegapiłem, zająłem się innymi sprawami. Przyjechałem na działkę tydzień później niż planowałem. Patrzę, a moje kalarepy urosły jakieś olbrzymie. Z radością odciąłem największą, wyobrażając sobie, jaka będzie w smaku. Ale spotkało mnie srogie rozczarowanie. Zamiast delikatnego, soczystego miąższu, próbowałem przekroić nożem coś, co przypominało drewno. Kalarepa stała się twarda, włóknista i absolutnie niejadalna. Cały plon wylądował na kompoście. Ta kapusta wymaga od ogrodnika punktualności i stałej kontroli, a ja lubię, kiedy warzywa potrafią trochę poczekać na mnie w grządce. Dlatego z kapryśną kalarepą się pożegnałem. Ale wiecie, co jest sednem i główną puentą tej historii? Problem nie zawsze tkwi w samej roślinie. Główny błąd, który popełniałem, to brak planowania i ignorowanie specyfiki mojej działki. Prawdziwym wrogiem ogrodnika nie jest mięta czy chrzan. Prawdziwym wrogiem jest myśl, a jakoś to będzie. Sadzimy agresywną miętę prosto do gruntu, choć jej miejsce jest w głębokim pojemniku wkopywanym w ziemię. Próbujemy wyhodować południowego arbuza w północnym regionie, nie zapewniając mu szklarniowych warunków. Wydzielamy kukurydzy mały kącik, gdzie fizycznie nie ma szans na prawidłowe zapylenie. Lenimy się zebrać w porę kalarepę. Główną rośliną, którą przestałem sadzić w swoim ogródku, jest iluzja idealnego ogrodu bez wiedzy, bez błędów i bez dokładnego planowania. A zatem moja czarna lista to nie wyrok na te rośliny, a raczej przypomnienie. Przypomnienie o tym, że do każdej sprawy, nawet do sadzenia ziół czy warzyw, trzeba podchodzić z głową. Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego filmu. Jeśli było Wam to pomocne albo odnaleźliście w moich błędach cząstkę siebie, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych ogrodniczych historii. A teraz pytanie do Was. Jakich roślin nigdy więcej nie posadzicie u siebie na działce i dlaczego? Napiszcie swoją historię w komentarzach. Mnie i innym widzom będzie bardzo ciekawie poczytać.